Bardzo dużo, bardzo dużo pamięci nie mamy, ale to będzie krótki live'ik. Krótki live'ik, zaraz, tu mi coś... Yy, chyba działa wszystko, tak? Dobra. Zobaczymy, ile będzie osób. Natomiast dzisiaj parę słów wam powiem o tym, co... Nie będę mówił o tym, co się nie działo, albo co się działo jakiś czas temu, przez co inne rzeczy się nie działy. Jest dzień dwudziestego szóstego czerwca. Mam na sobie koszulkę z logiem Kieratu. Kto chyba obserwuje ten kanał, to wie, że generalnie zajmowałem się ultramaratonami od kilku lat w dużej mierze, w największej mierze, to była moja aktywność. Bardziej chyba pochłaniała czas niż praca i tak dalej. Dużo spełnienia dawała. W każdym razie yy, okazało się, że Kierat wraca na kalendarze i na trasy Beskidu Wyspowego. Ja w związku z tym też wracam na trasy Kieratu. W zeszłym roku zawody były odwołane. Nie udało mi się wobec tego zrealizować takiego planu marzenia o dziesięciu Kieratach z rzędu. Udałoby się to mi chyba jako najmłodszej, na pewno jako najmłodszej osobie. Zacząłem w wieku osiemnastu czy siedemnastu lat. Mam na swoim koncie osiem. Brakło tych dwóch do pełnej dziesiątki, ale trudno. W zeszłym roku nie było. W tym roku dwudziestego siódmego bodaj sierpnia. To inna data niż dla normalnego Kieratu, bo tam była, tam był zawsze ostatni weekend maja. Czy wybory, czy nie wybory, to wtedy był Kierat. A tutaj dwudziestego siódmego sierpnia Słopnice, wcześniej to były Limanowa, Limanowa, teraz Słopnice i sto kilometrów w przybliżeniu, bo to są zawody na orientację, ultramaraton pieszy na orientację, kilkanaście punktów do znalezienia z mapą, czy też G P S-em, jak ktoś lubi, ja akurat wolę bez, kompas, mapa. I jak ktoś dobrze nawiguje, to ma sto kilometrów, jak ktoś gorzej nawiguje, to ma więcej, jak ktoś super nawiguje, to być może będzie mniej. Nie trenowałem za dużo w tym roku, natomiast mam te dwa miesiące na przygotowania. Myślę, że powinno wystarczyć, żeby w miarę bezpiecznie to zrobić i swobodnie, czasowo. Limit tam jest czasowy trzydzieści godzin. Jak się spokojnie pójdzie, osiągając średnią prędkość trzy i trzy na godzinę, to się w tych stu trzydziestu godzinach człowiek zmieści. Natomiast wiadomo, że jak ktoś tam idzie, no to raczej nie po to, żeby cały czas iść, tylko na zbiegach trochę pobiegać, na płaskim też. Generalnie im szybciej się to zrobi, tym lepiej.
Dlatego mam dwa miesiące treningu i co fajne, udało mi się namówić pewnego, czy producenta, to nie wiem, natomiast zajmuje się ta, to przedsiębiorstwo sprzedażą, dystrybucją sprzętu do treningu nie tylko domowego, zewnętrznego, publicznego i tak dalej. Natomiast będę miał przyjemność użyć tutaj w tej sali, gdzie jestem. Na razie Wam nie pokażę, co tutaj się dookoła dzieje, bo jeszcze, jeszcze nie jest to zbyt atrakcyjne. Będzie to sprzęt, przy użyciu którego będę dbał o swój, o aspekt treningu siłowego. Trening siłowy to jest coś, o czym dużo się mówi w treningu zawodowym, ale i amatorskim coraz więcej na szczęście, bo trening siłowy to jest coś, co y, powinno być uzupełnieniem treningu stricte dyscypliny, którą chcemy uprawiać, czyli dla biegacza y, oprócz samego biegu warto by było zadbać o struktury ścięgniste, przede wszystkim obciążając je w, również w mniej eksplozywny sposób, jakim jest bieg, czyli dociążając dużym ciężarem, wzmacniając strukturę i e, tak jakby odporność na obciążenie e, ścięgien kończyn dolnych, ale wiadomo, że bieg, w biegu rusza się całe ciało, dlatego dobrze włączyć całe ciało. Nierzadko podczas biegu długiego z plecakiem mi na przykład wysiadają tutaj e, mięśnie, mięśnie ramion, dźwigacze łopatki i tak dalej. Tutaj mam największe dolegliwości w tym obszarze, po lewej stronie głównie, a nie w nogach w trakcie. To jest najbardziej dokuczające. Więc wszechstronny trening siłowy na pewno pomoże mi zrobić te zawody w większym komforcie, w lepszym zdrowiu. Będę miał przyjemność pokazać Wam, jak to sprzęt, jak ten sprzęt można użyć i, i ile dobrego może wnieść. Czy skorzystacie potem, czy nie, to jest Wasza sprawa. Natomiast ja chcę z Wami się tym podzielić, bo zależy mi na tym. Dlatego jestem fizjoterapeutą, bo chcę, żeby ludzie ruszali się przyjemniej i zdrowiej. To będzie kolejna cegiełka do tego mojego wkładu. To co? Chyba wszystko jasne, jeśli chodzi o zawody. Firmę, którą będę w pewien sposób reprezentował, ale to bardziej ten produkt, który chcę wykorzystać do maksimum przez dwa miesiące treningu, przedstawię Wam, jak będę miał sprzęt na miejscu. Teraz jeszcze słówko o tym, co dzieje się obecnie na południu Polski. W Diablaku, czyli zawodach na dystansie pełnego Ironmana, to jest dosłownie trzy osiemdziesiąte pływania, sto osiemdziesiąt kilometrów roweru i czterdzieści trzy ponad Biegu, marszu w górach. W Żywcu zaczynają się zawody, zaczęły się zawody tej nocy, nad ranem właściwie. I Krystian, mój biegowy kompan, gość, facet, który mnie wciągnął w biegi górskie, po raz kolejny wziął udział w Diablaku. Jest już chyba przy końcówce dystansu rowerowego, był w pierwszej dziesiątce klasyfikacji, tam startowało około czterdziestu osób, z tego co się orientuję, z tego co zobaczyłem na mapce. Można śledzić na bieżąco, co się tam dzieje na zawodach. Jest link z G P S-em, gdzie można kropeczki w każdym momencie zawodów przejrzeć, gdzie były. Poza tym pływającym odcinkiem, tam nie mieli panowie i panie G P S-ów. Ale potem rower. No, pięknie jest to widzieć, że chłopak cały czas tak dobrze wygląda. Obecnie jest w kategorii M czterdzieści i ja mam wrażenie, że jest coraz mocniejszy. Na pewno, na pewno w tym łączeniu dyscyplin. Yy, raz nawet mu pomagałem w tym Diablaku. Kilka lat temu. Byłem jego supportem. Jeździłem tam, gdzie rowerem chciał, żeby pomóc, czy to jakiś przepak drobny, czy nawodnienie, czy uzupełnienie jedzenia. Piękna sprawa brać w tym udział. Potem jak już był ten odcinek pieszy, to po prostu cisnąłem razem z nim prosto na Babią Górę. To jest ważny detal całej imprezy. Finał, meta jest na Babiej Górze. Zaczynasz w Żywcu, pływasz przez Jezioro Żywieckie, plum, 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 wsiadasz na rower, dwie pętle po dziewięćdziesiąt kilometrów po górach. Nie jest to M T B, ale przewyższenie trochę jest. Zsiadasz z roweru i lecisz na, na Babią. Coś pięknego. Na pewno kiedyś mnie to czeka, ale znaczy chciałbym spróbować, ale jeszcze może nie teraz. Dobra, tyle z tych informacji. Nie będę Wam zabierał więcej czasu. Minęło jedenaście minut. Będzie trochę... Aha, gdzie będziecie mogli znaleźć informacje na temat przygotowań i treningu siłowego, który chciałbym, chciałbym Wam pokazać. Na YouTubie pierwszy materiał wleci z tej oto kamerki na YouTube dzisiaj najprawdopodobniej. Na Facebooku, bo chyba z tego samego źródła wrzucę też. A zobaczę jeszcze zresztą, gdzie to wrzucę, skąd to wrzucę. I mm, strona internetowa i tam będzie bardziej precyzyjnie opisane, co, co się dzieje. Więcej może trochę danych i, i taki, taki blogowy, blogowy format dla tych, kto chcą wiedzieć, którzy chcą wiedzieć więcej na temat właśnie treningu i konkretnych ćwiczeń, jakie cele chcę osiągnąć i w jaki sposób. Miłego dzionka, miłej soboty i niedzieli. Dzięki za obecność, jest Was naprawdę dużo. Pozdrawiam Cię, Abizu.
Jak to się wyłącza teraz? Dawno tego nie robiłem. Zaraz, mogę pomachać. Pomacham. Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę bardzo. Pomachane. <laughs> A coś jeszcze? Chyba nie. Dobra.